Cześć, z tej strony Mateusz, witam na kanale Kroniki Motorsportu. Dzisiaj słów kilka o największych sukcesach osiągniętych przez Polaków w sportach motorowych. Rozpocząć nie mogę od nikogo innego niż Robert Kubica. Krakowianin w tym filmie pojawi się aż trzykrotnie, jednak zacznę od faktu, iż jest to jedyny polski kierowca w historii F1. Przez 5,5 sezonu w Formule 1 na liście sukcesów Polaka znajduje się 12 podiów, w tym legendarne zwycięstwo w Grand Prix Kanady 2008 oraz pole position do Grand Prix Bahrajnu także w 2008 roku. Wszyscy wiemy, że krakowianin mógł zostać mistrzem świata, gdyby nie feralny wypadek rajdowy. Nie bez powodu Fernando Alonso nazywał go kierowcą, którego obawia się najbardziej. Mały przerywnik, zapraszam na grupę Po prostu o F1 na Facebooku. Link do grupy zostawiam w opisie. Teraz chcę skupić się na osiągnięciach polskich kierowców rajdowych, a tych wcale nie jest aż tak mało. Zacznę natomiast od Kajetana Kajetanowicza. 44-latek jest trzykrotnym rajdowym mistrzem Europy z lat 2015-2017. W 2018 roku Kajto rozpoczął swoją serię z WRC, która zdecydowanie należy do udanych. W 2019 roku został wicemistrzem serii WRC 2, w 2020 zajął trzecie miejsce w klasyfikacji WRC 3, gdzie rok później został wicemistrzem, a w sezonie 2022 zdobył trzecie miejsce w powrocie do serii WRC 2. Na tym etapie po raz kolejny Robert Kubica, tym razem z czasów kariery kierowcy rajdowego, gdzie na brak sukcesów zdecydowanie nie mógł narzekać, bowiem w 2013 roku został mistrzem świata WRC 2. Kubica w latach 2013-2015 brał udział także w rajdach najwyższej serii WRC, a jego najwyższa lokata w klasyfikacji generalnej to 12. miejsce z sezonu 2015. Jak mowa o rajdach, to nie może zabraknąć Krzysztofa Hołowczyca, który jest rajdowym mistrzem Europy z 1997 roku, a w 2015 roku ukończył rajd Dakar na trzecim stopniu podium. Co do rajdu Dakar, to Polacy triumfowali w nim dwukrotnie. W 2012 roku Dariusz Rodewald zajął pierwsze miejsce w kategorii ciężarówek, a w 2015 roku Rafał Sonik zwyciężył w kategorii quadów. Zdecydowanie największe sukcesy Polacy osiągali w żużlu. Mamy trzech mistrzów świata: Jerzego Szczakiela rok 1973, Tomasza Golloba rok 2010 oraz Bartosza Zmarzlika, który zdobył tytuł mistrza aż 4 razy w latach 2019, 2020, 2022 oraz 2023. Oprócz indywidualnych tytułów Polacy aż 14-krotnie zdobywali drużynowe mistrzostwo świata.
Piekarnia na pierwszej pozycji. Co za...
Na zakończenie dość świeża sprawa, konkretniej 24-godzinny wyścig Le Mans z zeszłego roku. W klasie LMP2 triumfowała polska załoga Inter Europol Competition, a drugie miejsce w klasie zdobył nie kto inny niż Robert Kubica w belgijskim zespole Team WRT. Warto wspomnieć, że Kubica w 23 zdobył mistrzostwo serii WEC, wygrywając swoją ekipą 3 wyścigi.
Podsumowując, Polska zdecydowanie nie jest potęgą sportów motorowych, jednak nie można zapominać o naszych sukcesach, których jak widać nie brakuje. Dzięki za oglądanie. Z tej strony Mateusz, a to był kanał Kroniki Motorsportu.